Każde nieautoryzowane użycie kończy się procesem sądowym. Paradoksalnie, popularność w popkulturze stała się dla Hells Angels zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem. Z jednej strony rozpowszechniła ich markę na całym świecie, z drugiej przyciągnęła uwagę organów ścigania i sprawiła, że stali się łatwym celem dla policyjnych operacji. Hollywood pokochało rebeliantów na motocyklach, ale czy Hells Angels naprawdę są takimi romantycznymi postaciami, jak pokazują filmy? Rzeczywistość, jak zawsze, jest znacznie bardziej skomplikowana niż jej medialna reprezentacja. To, co zaczęło się w małym mieście w Kalifornii, dziś obejmuje całą planetę. Hells Angels działają na wszystkich kontynentach, a ich wpływy sięgają miejsc, o których założyciele klubu nigdy nie marzyli. Obecnie oddziały Hells Angels działają w każdym stanie U S A, w prawie wszystkich prowincjach Kanady, a także w Brazylii, Argentynie, Australii, Republice Południowej Afryki i Nowej Zelandii. W Europie mają swoje oddziały w Hiszpanii, Francji, Belgii, Holandii, Niemczech, Włoszech, Szwajcarii, Wielkiej Brytanii, Finlandii, Norwegii, Szwecji, Danii, Grecji, Rosji, Portugalii, Chorwacji, Luksemburgu, Węgrzech i na Litwie. W Polsce Hells Angels mają oficjalne oddziały w Warszawie, Wrocławiu i kilku innych miastach. Grupa nie jest uznawana